Witam Was serdecznie na kanale Tu i Teraz Podcast. Mam na imię Paweł i zapraszam na kolejne spotkanie z początkami chrześcijaństwa na świecie. W życiu ludzi dochodzi czasami do nieporozumień i podziałów i tak też było w historii Kościoła. Dziś zastanowimy się, dlaczego doszło do rozłamu między katolicyzmem i prawosławiem. Dlatego usiądź wygodnie w fotelu, względnie połóż się na kanapie i bądź ze mną tu i teraz. Chrześcijaństwo już od samego początku przeżywało wewnętrzne spory i podziały. Dowiadujemy się o nich chociażby z listów świętego Pawła. W pierwszym liście do Koryntian święty Paweł wyraża swoje ubolewanie z powodu rozłamów, jakie pojawiły się w pierwszych gminach chrześcijańskich. <clears throat> Wzywa równocześnie do ich przezwyciężenia. Doniesiono mi bowiem o was, bracia moi, przez ludzi Chloe, że zdarzają się wśród was między wami spory. Myślę o tym, co każdy z was mówi. Ja jestem od Pawła, a ja od Apollosa. Ja jestem Kefasa, a ja Chrystusa. Czyż Chrystus jest podzielony? Mimo to do połowy XI wieku udawało się Kościołowi utrzymać względną jedność. Dopiero wydarzenia z 1054 roku zapoczątkowały pierwszy i trwający do dziś wielki rozłam w chrześcijaństwie, zwany Wielką Schizmą Wschodnią. <clears throat> Schizma wschodnia nie była efektem jednorazowego nieporozumienia, bo ten rozłam był efektem wielu czynników. Zatem co to była schizma wschodnia? Co spowodowało kłótnię i jak do niej doszło? 16 czerwca wspomnianego roku legaci, czyli specjalnie upoważnieni ambasadorowi papieża Leona IX, dowodzeni przez jego sekretarza, kardynała Humberta, weszli do kościoła Mądrości Bożej w Konstantynopolu.
Następnie Humbert położył dokument na ołtarzu, który stał się przyczyną i początkiem rozłamu Kościoła. W myśl jego treści legaci przybyli do Konstantynopola, tak jak kiedyś Bóg zszedł, by go zniszczyć Sodomę i ocenić stan moralny jej mieszkańców. W dalszej treści pojawiają się oskarżenia przeciwko ówczesnemu patriarchowi Konstantynopola Michaelowi Kerulariusowi i jak stwierdzono w dokumencie, obrońcom jego głupoty. Oskarżenia te były bardzo różne, począwszy od faktu, że Michał tworzy biskupów eunuchów, a skończywszy na tym, że ośmiela się nazywać patriarchą ekumenicznym. List kończył się następującymi słowami: autorytetem świętej i nierozerwalnej Trójcy, ambona apostolska, której jesteśmy ambasadorami, autorytetem wszystkich świętych prawosławnych ojców siedmiu soborów ekumenicznych i całego Kościoła katolickiego, podpisujemy się przeciwko Michałowi i jego wyznawcom. Przekleństwo, które nasz wielebny papież przemówił przeciwko nim, jeśli nie zmarnuje rozsądku. Tak więc dokument ten stał się bezpośrednią przyczyną podziału Kościoła na część zachodnią i wschodnią. Podziału, który trwa do dziś. I choć za datę schizmy wschodniej przyjmuje się symbolicznie rok 1054, to Wielka Schizma Wschodnia między kościołami wschodnim i zachodnim stopniowo dojrzewała w wyniku długich i złożonych procesów, które rozpoczęły się na długo przed XI wiekiem. Jakie były przyczyny i skutki schizmy wschodniej? W XI wieku chrześcijaństwo rozprzestrzeniało się w całej Europie, z wyjątkiem Finlandii i państw bałtyckich, a także islamskiego Wschodu. We wszystkich krajach europejskich, z wyjątkiem muzułmańskiej Hiszpanii, chrześcijaństwo było religią dominującą. Jednocześnie w regionach zachodnich w XI wieku rozwijał się system papizmu, w którym bez wyjątku wszystkie struktury kościelne były uważane za podległe papieżowi, a łacina dominowała w kulcie i literaturze. Na wschodzie Zachował się tradycyjny system lokalnych kościołów, niezależnych od siebie regionalnych patriarchatów i katolickich arcybiskupów. Między innymi na tym tle narastać zaczęły nieporozumienia między Wschodem a Zachodem, które spowodowały wielki podział. Przyczyny podziału były polityczne, kulturowe, eklezjologiczne i teologiczne. Różnice kulturowe między Wschodem a Zachodem wynikały w dużej mierze z faktu, że we wschodnim Cesarstwie Rzymskim mówiono po grecku, a na zachodzie po łacinie. W czasach apostołów, kiedy Cesarstwo Rzymskie zostało zjednoczone, grecki i łacina były rozumiane prawie wszędzie. Jednak do 450 roku bardzo niewiele osób w Europie Zachodniej potrafiło czytać po grecku, a po roku 60 niewielki odsetek osób w Bizancjum mówiło po łacinie. To oznaczało, że grecki wschód i łaciński zachód czerpali informacje z różnych źródeł i czytali różne książki, w wyniku czego coraz bardziej się od siebie oddalali. Na zachodzie najbardziej cenionym chrześcijańskim pisarzem był święty Augustyn, mało znany na wschodzie. Jego system teologiczny był znacznie łatwiejszy do zrozumienia dla pogan nawróconych na chrześcijaństwo niż wyrafinowane argumenty ojców greckich. W erze soborów ekumenicznych na zachodzie stopniowo powstawała doktryna prymatu papieskiego, to znaczy biskupa rzymskiego jako głowy Kościoła ekumenicznego. W tym samym czasie prymat biskupa Konstantynopola został wzmocniony na wschodzie i uzyskał on tytuł patriarchy ekumenicznego. Jednak na wschodzie patriarcha Konstantynopola nigdy nie był postrzegany jako głowa Kościoła ekumenicznego. Z kolei na zachodzie papież zaczął być postrzegany właśnie jako głowa Kościoła ekumenicznego, któremu Kościołowi na całym świecie powinien być posłuszny. Głównym punktem debaty teologicznej między kościołami wschodu i zachodu była łacińska doktryna zstąpienia Ducha Świętego od Ojca i Syna. Nauczanie to oparte na poglądach świętego Augustyna i innych ojców łacińskich doprowadziło do zmiany słów credo.
które odnosiło się do Ducha Świętego. Zamiast od ustępującego Ojca na Zachodzie zaczęli mówić od Ojca i Syna. Według wschodnich chrześcijan wyrażenie pochodzi od Ojca opiera się na słowach samego Chrystusa. I w tym sensie ma być niekwestionowany autorytet, podczas gdy dodanie słowa i Syna nie ma podstaw ani w piśmie, ani w tradycji wczesnego Kościoła chrześcijańskiego. Jednak samo wydanie edyktu zapoczątkowało schizmę wschodnią, jednak rozłam chrześcijaństwa nie dokonał się z dnia na dzień. Dlatego po 1054 roku utrzymywały się przyjazne stosunki między Wschodem a Zachodem. Obie części świata chrześcijańskiego nie zdawały sobie jeszcze sprawy ze znaczenia podziału. Po obu stronach mieli nadzieję, że nieporozumienia można rozwiązać bez większych trudności. Ostateczne oddzielenie Wschodu od Zachodu nastąpiło wraz z początkiem wypraw krzyżowych, a także po zdobyciu i zniszczeniu Konstantynopola przez krzyżowców podczas czwartej krucjaty w 1204 roku. Współcześnie próby negocjacji, zjednoczenia podejmowane są od półtora wieku, jednak poważne rozmowy zostały zainicjowane przez polskiego papieża, świętego Jana Pawła II. Jednak dialog ekumeniczny nie jest nastawiony na ponowne zjednoczenie kościołów. Schizma wschodnia, choć była nieunikniona, stała się w pewnym sensie w efekcie przypadku. Początkowo celem wizyty papieskiego legata było spotkanie z cesarzem Konstantynem i omówienie możliwości sojuszu wojskowego z Bizancjum, a także pogodzenie się z patriarchą Konstantynopola Michałem, bez uszczerbku dla prymatu rzymskiej ambony. Ambasadorowie papieża od początku traktowali patriarchę bez należytego szacunku. Widząc to, patriarcha na zwołanej radzie przyznał legatom papieskim ostatnie miejsce. Kardynał Humbert uznał to za upokorzenie i odmówił negocjacji z patriarchą. Nawet wiadomość z Rzymu o śmierci papieża Leona nie powstrzymała legatów papieskich od wyklęcia patriarchy.
Głowa Kościoła Wschodniego, Michał, nie pozostał dłużny. 3 tygodnie później legaci zostali także potępieni na spotkaniu synodu w Konstantynopolu. Nie dotyczyło to jednak ani papieża, ani Kościoła łacińskiego, jednak w świadomości wschodnio-chrześcijańskiej ekskomunika rozprzestrzeniała się na cały Kościół zachodni, a w świadomości Zachodu na cały Kościół wschodni. Rozpoczęła się długa era podzielonych kościołów, era wzajemnego wyobcowania i wrogości, nie tylko kościelnej, ale także politycznej. Jakie były konsekwencje schizmy wschodniej? Schizma wschodnia zdeterminowała relacje między Kościołem prawosławnym i katolickim. Dlatego historycy jednogłośnie nazywają ten podział wielkim. Chociaż w 1054 roku wydawało się, że jest to zwykła przerwa w komunikacji między kościołami wschodnim i zachodnim, których było wiele w pierwszym tysiącleciu chrześcijaństwa. Formalnie to była drobna kłótnia między kościołami lokalnymi Rzymu i Konstantynopola. Jednak patriarcha Konstantynopola został później poparty przez inne patriarchaty wschodnie, a także młode kościoły, które weszły w orbitę wpływów bizantyjskich, w szczególności przez Rosję. Kościół na zachodzie ostatecznie przyjął nazwę katolickiego, a wschodni prawosławnego. Schizma nie tylko podzieliła ówczesną Europę religijnie, ale też zapoczątkowała cały proces podziałów kulturowych i politycznych, które możemy obserwować do dziś. Kościół prawosławny i katolicki są sobie bardzo bliskie. Wierzymy bowiem w te same prawdy wiary, mamy te same sakramenty. Dlatego jako katolicy, jeśli nie mamy możliwości uczestniczenia w katolickiej mszy świętej, możemy brać udział w mszy świętej prawosławnej, a nawet w tym kościele przyjąć komunię świętą, jeśli duchowny prawosławny wyrazi na to zgodę i spełnimy takie same warunki przyjęcia komunii świętej jak chrześcijanie prawosławni. Na przykład odpowiedni post eucharystyczny. W Kościele katolickim bardzo mocno zakorzenił się kult Matki Bożej Nieustającej Pomocy. I choć ikony są charakterystyczne dla Kościoła Wschodniego, właśnie ta ikona Matki Bożej znajduje się w wielu kościołach i domach katolików obrządku łacińskiego. Jest to jeden z elementów, który nas jednoczy.
Obraz ten to wschodnia ikona przedstawiająca Matkę Bożą Bolesną i jak każda ikona niesie ona ze sobą prawdy teologiczne. Została namalowana, by pobudzić naszą nadzieję i ożywiać modlitwę. Jej duchowe przesłanie jest więc ważniejsze od jej piękna artystycznego. Różnice kulturowe i sam dystans geograficzny sprawiły, że odmienność między chrześcijanami z różnych regionów tylko się pogłębiały. Oficjalnie u podstaw zażartych dysput zwłaszcza stały się kwestie doktrynalne bądź liturgiczne. W rzeczywistości jednak nawet ważniejsze okazywały się spory ambicjonalne, a nawet czysto polityczne. Tradycyjnie przyjmuje się, że właśnie latem 1054 roku doszło do ostatecznego rozłamu Kościoła. Papież Jan XXIII stwierdził, że winę za rozłam Kościoła ponoszą obie strony, katolicka i prawosławna. Za czasów papieża Pawła VI i patriarchy Konstantynopola Atenagorasa I w 1965 roku unieważniono wzajemne ekskomuniki, jakimi obłożyły się kościoły na wschodzie i zachodzie. Papież Jan Paweł II i patriarcha Demetriusz w 1980 roku rozpoczęli oficjalny dialog ekumeniczny między Kościołem rzymskokatolickim a prawosławnym. Choć rzymskokatolickiemu Kościołowi do cerkwi prawosławnej najbliżej wśród wszystkich chrześcijańskich wyznań, jednak do prawdziwego pojednania jest jeszcze niezwykle daleko. Nie sposób na przestrzeni nawet kilkudziesięciu lat zatrzeć w pamięci nieporozumienia i uprzedzenia narastające przez wieki. Na pewno stała się rzecz istotna, bo ekskomunik nie udało się odwołać, a przepaści zasypać. Świadomość, że nie istnieje już wspólny Kościół, rozchodziła się jednak powoli. Jeszcze przez wiele dekad podejmowano próby znalezienia kompromisu. Dzisiaj Kościół katolicki i prawosławny podejmują wspólnie różnego rodzaju działania ekumeniczne. Jest to na przykład organizowanie wspólnych wydarzeń kulturalnych, koncerty, wystawy, spotkań papieża z patriarchami, współuczestnictwo w świętach. Ważne jest to, żeby tworzyć jedność najpierw we własnym środowisku poprzez otwartość umiejętność słuchania innych, wymianę myśli, budowanie więzi zamiast źle pojętej rywalizacji. Także i my każdego dnia możemy wnosić swój skromny wkład w przezwyciężanie wszelkich podziałów istniejących w Kościele i otaczającym nas świecie. Katolicy i prawosławni mogą spotykać się na wspólnej modlitwie, na zmianę w Kościele i cerkwi, a modlitwę mogą prowadzić zarówno kapłan katolicki i prawosławny. I tak jak Pan Jezus modlił się o jedność wszystkich wyznawców, tak i my możemy o nią prosić Pana Boga każdego dnia, tu i teraz. Bardzo dziękuję za Twoje wsparcie, za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Jeśli tego nie robisz, zachęcam Cię do tego, ponieważ to pozwala zwiększać zasięgi tego kanału, ale przede wszystkim dziękuję Ci za Twój czas i modlitwę. Jeśli chcesz wesprzeć finansowo moją działalność i rozwój tego kanału, w opisie pod odcinkiem znajdziesz link do Patronite. Bez względu na to, w jaki sposób mnie wspierasz. Dziękuję Ci za to tu i teraz.